Konturowa mapa Centrum Krakowa. Na niej kolorowe punkty oznaczające oddziały Muzeum Krakowa. Napis Święto ulicy Księcia Józefa. Thesaurus Cracoviensis. Teren budynku ukazany z lotu ptaka. Kobieta pozuje w fotościance ukazującej księcia Józefa. Mówi Bożena Urbańska, kierownik oddziału.
Dzisiaj czcimy postać księcia Józefa Poniatowskiego. To jest wydarzenie, które zaproponowaliśmy wspólnie z Radą Dzielnicy Siódmej i z naszym sąsiadem, Dyrekcją Szkoły nr 48. Wydarzenie cykliczne dla lokalnej społeczności, dla wszystkich, których jednoczy dzielnica siódma.
Mówi Michał Niezabitowski, dyrektor Muzeum Krakowa.
Myślę, że Państwo wiecie, że tutaj znajduje się centralny magazyn zbiorów Muzeum Krakowa, Tezaurus, skarbiec. 200 tysięcy zabytków, 200 tysięcy rzeczy opowiadających historię naszego niezwykłego miasta, zabezpieczany po to, ażeby ta przeszłość mogła zostać zaniesiona do przyszłości.
Zwiedzanie muzealnego magazynu i wjazd konny dwóch mężczyzn na teren pikniku. Mówi Mikołaj Niedojadło.
Książę Józef Poniatowski, walcząc u boku Napoleona, właśnie tym traktem wyjeżdżał na wielką bitwę narodów. Tu żegnał się z Krakowem w dworze pod Lipkami, nieopodal, przy księcia Józefa żegnał się z Krakowem w osobie księżnej Zofii z Czartoryskich Zamojskiej. I właśnie tym traktem Kraków opuszczał, jak wiemy, już nigdy do Krakowa nie powrócił, ponieważ pod Lipskiem dokonał swojego żywota. A jego wizytę poprzedzi występ baletu Cracovia Danza, tańcząc to, co tańczyło się w epoce Księstwa Warszawskiego.
Publiczność oglądająca pokaz taneczny baletu. Zbliżenie na psa w żółtej chusteczce. Mówi Dorota Karamara, Krakowskie Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami.
Zostaliśmy zaproszeni tutaj ze swoim stoiskiem, na którym z jednej strony sprzedajemy gadżety, których dochód przeznaczamy na utrzymanie zwierząt, które mamy pod opieką, a druga taka dla nas w sumie ważniejsza sprawa to jest kwestia adopcji, no i promowanie adopcji zwierząt, które z jakichś względów tego domu nie mają. Akurat mamy pieska dzisiaj, który mieszka w lecznicy dokładnie. Mamy nadzieję, że jednak nie będzie musiała wracać.
Mówi Jacek Przybylski, sędzia szachowy.
Dzisiaj po raz drugi, świętując święto ulicy Księcia Józefa, rozegraliśmy z tego powodu turniej szachowy, a w zasadzie dwa turnieje szachowe dla dzieci z dzielnicy siódmej. Muszę powiedzieć, że turnieje były na wysokim poziomie i zawodnicy, którzy się zgłosili, to byli zawodnicy ze sporymi umiejętnościami i ze sporymi osiągnięciami.
Mówi Julia Pietraszewska.
Było bardzo dużo bardzo dobrych zawodników. Zajęłam pierwsze miejsce wśród dziewcząt i czwarte w klasyfikacji ogólnej. Czuję się super, że udało mi się wygrać.
Wręczenie nagród w konkursie szachowym. Uśmiechnięta dziewczynka prezentuje medal. Ludzie bawiący się i tańczący podczas potańcówki.